Podatki, czyli coś, co wszyscy kochamy, prawda? Niezależnie od waszego podejścia do tego obowiązku musimy je płacić. Czasem konstrukcje podatków i ich ogromna ilość potrafi nas wprowadzić w zakłopotanie. Na szczęście jest grupa ludzi, która specjalizuje się w podatkach. Moim gościem będzie doradca podatkowy Monika Brzostowska. Pani Monika opowie nam o swoim zawodzie, wyzwaniach, jakie ją spotykają, perspektywach rozwoju oraz jak zostać doradcą podatkowym. Jest to drugi odcinek o zawodach prawniczych, ale czy doradca podatkowy to zawód prawniczy? No właśnie, tego dowiecie się w tym odcinku. Zdradzę Wam w tajemnicy, że już niedługo pojawi się odcinek o zawodzie adwokata, a planuję kolejne zawody prawnicze. Gorąco Was zachęcam do wsparcia kanału w serwisie Patronite, ponieważ to pomoże mi w rozwoju. Link w opisie, zapraszam serdecznie. I nie przedłużając, zapraszam Was do głównej części materiału. Dzień dobry Pani doradco podatkowy.
Dzień dobry.
Jest Pani doradcą podatkowym, jak już wspomniałem. Skąd taki pomysł na ścieżkę zawodową?
Ciężko mi powiedzieć, skąd ten pomysł się narodził. Generalnie ja swoją przygodę zaczynałam z księgowością. Jak w księgowości osiągnęłam jakiś sky is the limit, to stwierdziłam, że trzeba byłoby się troszeczkę rozwinąć. I tak po prostu jakoś wyszło, że te doradztwo podatkowe mi tutaj się pojawiło, ale to była bardzo ciężka i długa droga, żeby ten tytuł osiągnąć.
No właśnie, wiele osób utożsamia zawód doradcy podatkowego z księgowym, a to są dwa zdecydowanie różne zawody. Czym one się różnią?
Przede wszystkim ustawa o doradztwie podatkowym wskazuje zakres czynności, jakie mogą wykonywać tylko i wyłącznie osoby, które są doradcami podatkowymi, tak? Księgowa ma zdecydowanie, czy księgowy, tak, ma zdecydowanie węższy zakres czynności, do którego jest uprawniony, tak? Więc tutaj doradztwo podatkowe jest zdecydowanie szersze niż same księgowanie czy usługowe prowadzenie ksiąg rachunkowych. Oczywiście doradcy podatkowi mają prawo prowadzić księgi rachunkowe, ale zdecydowanie zakres jest szerszy i to już reguluje ustawa o doradztwie podatkowym.
Żeby zostać doradcą podatkowym, co trzeba zrobić?
Egzaminy zdać. Egzaminy są bardzo długie, trudne. To nie jest tak jak aplikacja na radcę prawnego czy aplikacja adwokacka, tylko to są egzaminy państwowe, one są przeprowadzane do tej pory tak były w gmachu Ministerstwa Finansów. Składa się ten egzamin z części pisemnej oraz z części ustnej. Generalnie po zdanym egzaminie pisemnym mamy rok, żeby zdać egzamin ustny i to jest naprawdę bardzo mało czasu. Oczywiście akurat w przypadku doradztwa podatkowego ten zakres tematyczny i zakres pytań jest znany. Niemniej jednak ilość materiału, jaka jest do przyswojenia, jest bardzo szeroka, bardzo długa, no i nie każdemu się niestety to udaje za tym pierwszym podejściem, czyli w tym okresie jednego roku.
Rozumiem, że do egzaminu trzeba podejść ze znajomością całego prawa podatkowego na wylot.
Zdecydowanie.
Jest to popularna ścieżka zawodowa? Rynek jest nasycony podobnie jak ten adwokacki?
Nie, nie jest popularna ścieżka zawodowa. Wydaje mi się, że to ze względu na to, że jednak doradztwo podatkowe i podatki są bardzo trudne.
Absolutnie nie chcę umniejszać czy cywilistom, czy karnistom, niemniej jednak zdecydowanie rzadziej zmienia się kodeks cywilny chociażby, niżeli przepisy prawa podatkowego. Mamy przecież masę ustaw, które są nowelizowane co chwila. Oczywiście teraz już troszeczkę to się ucichło, tak, te zmiany, bo mimo wszystko już Polski Ład jest za nami, ale tak naprawdę bardzo trudny zawód, jeżeli chodzi o cały czas takie doszkalanie się, czytanie, więc trzeba byłoby mieć to z tyłu głowy, żeby doradca podatkowy cały czas gdzieś tam był aktywny zawodowo, jeżeli chodzi o przepisy i ten zawód nie jest aż tak nasycony, jak to jest w przypadku radców prawnych czy adwokatów. Jest nas zdecydowanie mniej na całą Polskę.
Pani typowy dzień wygląda tak jak typowy, stereotypowy raczej dzień adwokata z amerykańskiego filmu?
<laughs> Nie jesteśmy w Polsce, chociaż tak jak w amerykańskich filmach dzień zaczynam od kawy. To jest generalnie gaszenie pożarów. Każdy dzień to jest gaszenie takich podatkowych pożarów. Przez to, jaką ilość też klientów obsługujemy, zawsze coś się wydarzy i to jest takie trochę skakanie po ustawach, tak? Bo tu mamy raz problem z VAT-em, raz z dochodówką, raz z akcyzą, raz z PCC. Akurat ten cały zakres tych tematów, które obsługujemy na co dzień, jest dosyć szeroki.
Właśnie pani powiedziała, że ostatnio było dużo zamieszania w przepisach. Czy to jest prawda, że w zawodzie doradcy podatkowego im jest gorzej, tym jest lepiej?
Tak mi się wydaje. <laughs> Im jest gorzej, tym jest lepiej, bo ktoś na tych zmianach musi się znać, tak? I ci doradcy podatkowi, którzy są aktywni zawodowo, to cały czas idą za tymi zmianami, tak? Cały czas przyjmują te zmiany, czytają, są na bieżąco, więc tak naprawdę my jako pierwsi wyciągamy rękę do tych podatników, bo my już coś tam wiemy, tak? Bo my jesteśmy na bieżąco.
W związku z Polskim Ładem spotkałem się gdzieś w internecie z opinią, że nawet doradcy podatkowi z wieloletnim doświadczeniem nie mogli się połapać w przepisach. To jest prawda, czy to jest jakiś internetowy mit?
Nie chcę się wypowiadać za doradców podatkowych, bo nie wiem. My byliśmy na bieżąco z tymi przepisami, tylko fakt, jeżeli chodzi o sam ten proces legislacji, same zmiany, które wchodziły już w ramach samego projektu ustawy, w ramach tego Polskiego Ładu Podatkowego, no to było co chwilę coś innego. Dzisiaj wieczorem czytaliśmy jakiś wyrywek Polskiego Ładu Podatkowego, a jutro rano wstawaliśmy, już nieaktualne były rzeczy, które wczoraj wieczorem przeczytaliśmy, więc faktycznie no to było dosyć trudne, żeby też dla klienta krzywdy nie zrobić, bo rano trzeba było jednak sobie odświeżyć, czy na pewno jest tak, jak było wczoraj.
Czy po tym Polskim Ładzie wzrosła ilość klientów? Więcej osób zaczęło się decydować na doradcę podatkowego?
Zaczęli klienci być świadomi, że podatki jednak nie są takie proste i na takie bieżące problemy księgowy oczywiście, czy księgowy może pomóc, ale zdarzają się już problemy, z którymi bieżąca obsługa księgowa sobie niestety nie jest w stanie poradzić ze względu na tą mnogość obowiązków, tak? No bo jedna rzecz to jest bieżące księgowanie, druga rzecz to jeszcze jest bycie na bieżąco z przepisami i doradzenie, a tak jak wspominaliśmy na początku, no księgowi zasadniczo doradzać nie powinni, no bo nie mają do tego przyzwolenia ustawowego chociażby.
Czyli ten zawód można powiedzieć, że jest przyszłościowy dla studentów.
Myślę, że bardzo przyszłościowy zawód, tylko te podatki trzeba polubić, bo jeżeli my tej pracy nie polubimy i my tych podatków nie pokochamy w jakimś tam stopniu, no to niestety to będzie męczarnia. To będzie dla nas tylko i wyłącznie taka codzienna łza, niżeli uciecha z wykonywanego zawodu.
Można narzekać na nudę? Monotonność?
Absolutnie żadnej nudy i monotonności, więc jeżeli ktoś lubi takie stabilne życie i lubi takie bezpieczeństwo, że jutro wstanę i jest tak, jak było wczoraj, no to myślę, że podatki mogą go rozczarować, tą osobę.
Często zdarzają się ciężkie sprawy, czy jednak większość to jest taka kopiuj wklej?
Nie, absolutnie nie ma kopii wklej w podatkach, dlatego że każdy przypadek jest inny i to, że w ustawie, że ustawa generalnie ma taki charakter abstrakcyjny, tak, to zasadniczo jest jeszcze mnóstwo ustępów i punktów danego przepisu, do którego byśmy odnosili konkretny stan faktyczny. Przy czym jeszcze pamiętajmy, że w podatkach jest coś takiego jak interpretacja indywidualna dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej, które też często niekoniecznie nam pomagają, a wręcz przeszkadzają i utrudniają tę pracę, bo również interpretacje są rozbieżne między sobą.
Doradca podatkowy może reprezentować klienta w sądzie?
Oczywiście.
Bo przecież nie ma swojego żabotu.
Niestety nie, cały czas z tego, co wiem, w centrali są prace nad tym, żebyśmy mieli ten swój żabot i kolor. Nawet chyba był jakiś projekt, żeby był to w kolorach pomarańczowych, jak mi się wydaje, ale niestety na chwilę obecną my swojej togi nie mamy, ale oczywiście przed sądem klienta możemy reprezentować. Przecież doradcy podatkowi, czy w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym, czy w Naczelnym Sądzie Administracyjnym, to chleb powszedni.
Gdyby pani mogła cofnąć czas, wybrałaby pani tą samą ścieżkę?
Oczywiście. Ja podatki naprawdę kocham. Ja jak gdzieś komuś opowiadam o podatkach, to ja bardzo lubię tę pracę, naprawdę, i nie zmieniłabym jej na żadną inną. Daje mi mnóstwo satysfakcji.
Ma pani swój ulubiony podatek?
Tak, podatek dochodowy od osób fizycznych. To jest mój ulubiony podatek, to jest mój konik i bardzo lubię w tym podatku być.
Czy uważa pani, że być może to jest takie pytanie dosyć podchwytliwe. Czy gdybyśmy zrezygnowali z podatku dochodowego, to żyłoby się Polakom lepiej?
Doradcom podatkowym żyłoby się gorzej.
Dokładnie. To był wstęp do takiego innego pytania. Czy uproszczenie prawa podatkowego, o którym się wiele mówi w polityce, sprawiłoby, że znowu ludzie by mniej korzystali z usług doradców podatkowych, czy jednak ta tendencja i świadomość wśród Polaków o tym, że warto mieć tą osobę, która jest ekspertem w podatkach, by się utrzymała, czy raczej zmniejszyła?
To ja powiem panu taki przykład, bo my mamy generalnie bardzo dużo takich wrzutek ustawowych, jeżeli chodzi o upraszczanie systemu podatkowego w Polsce.
Dla przykładu Slim VAT 1.0, Slim VAT 2.0, 3.0. Jak sama nazwa wskazuje, miało to wyslimować, czyli uprościć chociażby rozliczenia w podatku VAT. Czy tak się stało? Nie sądzę i tak nie jest. Więc jeżeli ja słyszę, że coś ma być prostsze, że podatki mają być prostsze, a nasz ustawodawca szykuje jakieś uproszczenia, no to ja wiem, już dostaję gęsiej skórki, bo wiem, że prościej nie będzie, tylko będzie zdecydowanie trudniej. Nie wiem, jak nasz ustawodawca miałby te kilogramowe tomy wszelkich ustaw uprościć. Na razie mu to po prostu nie wychodzi.
Czy jeżeli ja, pracując na etacie, chciałbym skorzystać z doradztwa podatkowego, to jest to też dla mnie odpowiednia osoba, czy jednak doradca podatkowy to jest tylko dla przedsiębiorcy?
Nie, absolutnie. Doradca podatkowy to nie jest tylko dla przedsiębiorcy. Może być również dla osoby, która pracuje na etacie. Pamiętajmy również o ustawie chociażby o spadkach i darowiznach. Często podatnicy mają chociażby problem z tym, w jaki sposób powinni rozliczyć się z organem podatkowym w zakresie czy deklaracji spadkowej, tak, czy w ramach, nie wiem, darowizny, którą przyjęli, czy w ogóle powinni coś zgłaszać, czy nie. To jest bardzo szerokie w ogóle spektrum te podatki, tak? To nie tylko do przedsiębiorcy, ale również dla Kowalskiego. Tylko Kowalski częściej pójdzie do organu podatkowego zasięgnąć porady, gdzie my wiemy, że organ podatkowy nie jest od udzielania porad i opinii, no ale tam szukają tej informacji. Tylko jak pani Krysia czy pan Andrzej z organu podatkowego, tak, udzielą jakiejś swojej porady, to niekoniecznie ona jest zawsze prawidłowa. Tak? I niekoniecznie ona również pokrywa się z tym, co jest w ustawie podatkowej, no bo ci urzędnicy też nie zawsze są aż tak bardzo na bieżąco z przepisami na dzień dzisiejszy. Tak? Pamiętajmy, że organ podatkowy raczej jest organem, który kontroluje lata wstecz, a nie te na bieżąco, tak?
Prawda? A co ja jako przeciętny przedsiębiorca mogę zyskać na współpracy z doradcą podatkowym? To jest raczej tylko i wyłącznie zmniejszenie podatków, czy może nawet uniknięcie zapłacenia jakichś?
Często się mówi, określa doradcy podatkowego, że my do niego idziemy po swego rodzaju optymalizację podatkową. Ja tego słowa optymalizacja podatkowa bardzo nie lubię, ale generalnie my poprzez pewne działania, chociażby rozmowę z klientem, ustalenie tego stanu faktycznego, zweryfikowanie, jaką formę opodatkowania mamy, jaką formę prawną prowadzenia działalności gospodarczej ma, jesteśmy w stanie stwierdzić, czy zbyt dużo tych podatków nie płaci przypadkiem, bo przecież my mamy tak dużo różnych form prowadzenia działalności gospodarczej, że na pewno da się wybrać coś lepszego, tak? Lepszego w takim kontekście, żeby ten podatnik zapłacił mniej, więcej pieniędzy zostałoby mu po prostu w kieszeni. Oczywiście wszystko zgodnie z przepisami.
Gdybym chciał podjąć z panią współpracę, to czy my tą współpracę zawiązujemy tylko na określoną sprawę, czy możemy powiedzieć o tym, że każdy doradca Znaczy każdy przedsiębiorca ma swojego doradcę podatkowego, który jest cały czas na telefon.
To w zależności od potrzeby. Mamy klientów, którzy tylko i wyłącznie doraźnie, kiedy mają jakiś konkretny case podatkowy, do nas przychodzą i tu nie ma problemu, ale mamy też przedsiębiorstwa, które na co dzień z nami współpracują w ramach ryczałtów czy godzinówek, które mamy dla nich zapewnione na cały miesiąc i dosłownie telefon, mail, jak, nie wiem, rozwiązać daną sprawę. Często też to właśnie księgowi z tych przedsiębiorstw po prostu z nami się bezpośrednio kontaktują, bo de facto to księgowi później rozliczają te podatki, tak? Więc często to też my wspieramy przede wszystkim księgowych, bo przedsiębiorca to jedno, tak? Przedsiębiorca, jeżeli bardzo interesuje się swoją działalnością, jest taki otwarty, to jak najbardziej jest czynny w tym naszym doradztwie podatkowym, ale bardzo często później już deleguje do tego konkretnego księgowego czy księgową, która już później, tak, no chce, żebyśmy rozwikłali jej takie problemy bieżące.
Doradca podatkowy bierze wynagrodzenie za co? Za konkretnie wygraną sprawę, czy za samo doradzenie?
Nie możemy brać wynagrodzenia tak zwanego success fee, więc tutaj musi być baza zawsze, tak? Ale oczywiście mamy prawo tworzyć, konstruować umowy tak, na ile się również zgodzi klient, czyli często jest to po prostu podstawa, baza plus jakiś procent za wygraną sprawę, jeżeli byłaby to, nie wiem, jakieś postępowanie przed organem podatkowym, ewentualnie, nie wiem, skarga do WSA w jakiejś sprawie.
W przypadku wynagrodzeń doradców podatkowych jest podobne rozporządzenie jak w przypadku adwokatów i radców prawnych?
Jest oczywiście, ale to w takich sprawach mogłabym powiedzieć mniej prywatnych. Tak? Jeżeli przychodzi klient na bieżące doradztwo podatkowe, no to my ustalamy po prostu konkretną stawkę, konkretne wynagrodzenie za tą sprawę. My nie jesteśmy notariuszami, gdzie mamy te widełki takie kwotowe.
Często przychodzą do pani lub innych doradców osoby właśnie ze sprawami niezawodowymi, a majątkowymi na przykład?
Tak, ale też często przychodzą do nas klienci, którzy tak naprawdę trochę chyba potrzebują naszego takiego dobrego słowa. Ostatnio na konferencji rozmawiałam z kolegami doradcami podatkowymi i trochę śmialiśmy się, że my jesteśmy takim podatkowym psychologiem. Często to są rozmowy, które w większej mierze polegają, nie wiem, na jakimś pocieszeniu podatkowym danego klienta, niżeli stricte na takim głównym temacie tego doradztwa podatkowego. Tak? My ten temat doradztwa załatwimy w chwilę, bo może być to dla nas taka sprawa dosyć prosta, tak? Ale cała, nie wiem, żeby godzina była uzupełniona, to klient jeszcze nas prosi, tak? Czy tam nam zwierza się z jakichś swoich prywatnych spraw.
Buduje się relacje z klientem na przestrzeni współpracy?
Oj, bardzo się buduje, dlatego że My jesteśmy trochę jak lekarze, bym powiedziała, tylko lekarz pracuje ze zdrowiem pacjenta, my pracujemy z pieniędzmi naszego klienta. No, pieniądze są dla tych klientów bardzo ważne, tak? Więc tutaj musi być to zaufanie, żeby klient wiedział, że my staramy się działać należycie, tak, żeby mu tej krzywdy nie zrobić. No i to zaufanie musi być i ta relacja również jest. I ja ze swoimi klientami mam całkiem dobre relacje, tak? Bardzo dobre bym powiedziała, bo tutaj musi być ta dobra relacja, żeby też klient się bezpiecznie po prostu czuł.
Jakie najczęściej błędy popełniają przedsiębiorcy, z którymi później pani musi się uporać, jak już podejmiecie współpracę?
Nieznajomość prawa szkodzi. Tak też jest z podatkami po prostu, tak? Klient, który zajmuje się czy mikrodziałalnością, czy to jest większa działalność, on jest świetnym specjalistą w swojej branży, tak? On super zna się na swojej branży, niekoniecznie musi znać te zawiłości podatkowe. Oczywiście jakieś takie podstawowe rzeczy, kazusy podatkowe klient zna, rozumie, ale potem im większa działalność, tym wchodzą bardziej skomplikowane sprawy i już do tego myślę, że jesteśmy po prostu dla klientów dosyć potrzebni.
Z pani doświadczenia większość klientów to są jednak mali przedsiębiorcy, czy ci więksi?
To jest kwestia, na co jest nastawiony dany doradca podatkowy, jaką grupę odbiorców on ma. I bym tutaj absolutnie nie generalizowała, tak? Część doradców podatkowych zajmuje się tylko mikrodziałalnościami, jednoosobowymi działalnościami, w ogóle nie obsługuje i nie doradza spółkom chociażby. Część zajmuje się doradztwem międzynarodowym, tak, dla spółek chociażby z kapitałem zagranicznym, więc jest to totalnie zależne od doradcy podatkowego, czyli od tego, jak on się czuje, w jakich podatkach najlepiej i na jakim poziomie.
A osoby na etacie zdarzają się często?
Zdarzają się, ale to są bardziej osoby, które są na etacie, które zastanawiają się, czy założyć działalność gospodarczą, tak?
A lepiej przyjść do doradcy podatkowego przed założeniem działalności, czy już po założeniu działalności?
Oczywiście, że przed założeniem działalności, żeby móc chociażby dobrać odpowiednią formę opodatkowania tej działalności i jaka ma być to w ogóle forma prawna prowadzenia działalności gospodarczej.
Są jakieś oczywiste pułapki, w które cały czas wpadają ludzie, a które można zapobiec nawet bez wizyty u doradcy podatkowego?
Ciężko mi powiedzieć, może chociażby błędnie wypełniony formularz do rejestracji działalności gospodarczej. Często klienci wyobrażają sobie, że założenie spółki, chociażby przez S24, to jest przecież prosta czynność, to jest wypełnienie jakichś określonych tylko rubryczek, przecież to jest takie łatwe, proste, więc nie ma co tego zlecać komuś innemu, a później wychodzą wielkie problemy, które trzeba odkręcać.
Czy każdy doradca podatkowy specjalizuje się w całym prawie podatkowym, czy może każdy specjalizuje się w jednym konkretnym podatku?
Są doradcy podatkowi, którzy specjalizują się we wszystkim i bardzo podziwiam tych doradców podatkowych, bo ja zawsze mówię wprost, że ja w pewnych ustawach się nie czuję, nie lubię, absolutnie nie doradzam też wtedy klientom w tym zakresie. Odsyłam danego klienta do kolegi czy do koleżanki, do doradcy podatkowego, który jest specjalistą w danym temacie i też wiem, że klienci nie mają z tym żadnego problemu, tak? Nie są obrażeni na nas, że o, to my jesteśmy takim doradcą podatkowym, który akurat, nie wiem, nie zna się na prawie tonażowym, tak? Albo na akcyzie. Ktoś jest, kto jest specjalistą w tym temacie, to jest dosyć niszowy temat, więc na pewno lepiej się czuje, niżeli ja w tych tematach. Ja też się wyspecjalizowałam w pewnych zagadnieniach i myślę, że dzięki temu też jest to plusem dla po prostu mojego klienta.
Są jakieś trendy w obszarze podatków, w których upatruje Pani przyszłościowy kierunek specjalizowania się?
Nie, absolutnie. Nie ma trendów, absolutnie żadnych trendów.
A są jakieś takie grupy tych specjalizacji danych podatków, które już są zapełnione bardziej?
Wydaje mi się, że to jest troszeczkę kwestia tego, jakie wchodzą zmiany podatkowe. Weźmy na tapet chociażby branżę IT. Jak wchodził ryczałt od przychodów ewidencjonowanych ze stawką, tak, dla informatyków, tutaj dla programistów również, no to nagle zrobił się boom na branżę IT, bo po prostu branża IT nagle bardzo potrzebowała tego doradztwa podatkowego, czy na przykład możemy zastosować obniżoną stawkę ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. I był wysyp tych interpretacji indywidualnych. Tak samo jest z ulgami. Mnóstwo firm, kiedy się dowie, czy przedsiębiorców, kiedy się dowie, że jest chociażby ulga badawczo-rozwojowa, to nagle ten temat robi się popularny, bo to idzie troszeczkę z ustawą, tak? Zmienia się ustawa, robi się wysyp danych tematów, więc bym powiedziała, że tutaj może nie tyle, że jest jakaś specjalizacja uwarunkowana, nie wiem, danym tematem, tylko kwestia ustaw, które w danym roku chociażby wchodzą.
Czy gdybym był doradcą podatkowym i bym z jakiegoś powodu wypadł z branży na rok, ciężko by mi było wrócić i się odnaleźć? Czy jednak te takie piony, te podstawy są jednak niezmienne?
Podstawy może są niezmienne, ale tak naprawdę, no jeżeli byśmy wypadli z tego doradztwa podatkowego na okres Polskiego Ładu Podatkowego, to myślę, że ciężko byłoby wrócić do tego doradztwa z dnia na dzień, tak? Trzeba byłoby bardzo dużo czasu poświęcić. Jeżeli my jesteśmy ciągle na bieżąco, mniej lub bardziej, ale na bieżąco, no to tutaj nie widzę żadnego problemu. Ale takie totalne odejście sobie w inną branżę na 5 lat, to myślę, że byłoby po prostu ze szkodą dla tego doradcy podatkowego.
Spotkała się Pani wśród znajomych z branży z wypaleniem zawodowym?
Oczywiście.
Jest to częsty problem?
Czy częsty, to ciężko mi powiedzieć, bo nie znam żadnych statystyk w tym zakresie, ale te wypalenie zawodowe zdarza się ze względu przede wszystkim na to, że ciężko znaleźć taki balans między życiem prywatnym a swoją pracą, tak? No bo Jeżeli my jesteśmy, nie wiem, te 8 czy 10 godzin w pracy, no to pracujemy, doradzamy klientom, ale potrzebujemy jeszcze tego czasu, żeby się trochę doszkolić, tak? Czy ze względu na szkolenia, na które tak mamy obowiązek również uczestniczyć, żeby zdobywać punkty, żeby podnosić te kwalifikacje, ale również takie rzeczy zwyczajne, bym powiedziała, jak chociażby lektura najnowszych interpretacji indywidualnych czy wyroków sądów, bo przecież my również na tym bazujemy przy jakichś skomplikowanych czy mniej skomplikowanych sprawach naszych klientów. Czyli tutaj musimy być na bieżąco i to również może powodować takie wypalenie zawodowe, kiedy nie mamy tego takiego balansu.
Czy praca, te aspekty zawodowe przekładają się w jakiś sposób na życie prywatne? Powiedzmy, historie klientów sprawiają, że w życiu codziennym pani myśli, czy ja robię tak samo? Może powinnam coś zmienić?
Kiedyś mój szef, doradca podatkowy, powiedział, że jak wychodzę z pracy, to powinnam zostawić swoją głowę w pracy i ja tak robię. I myślę, że to jest całkiem zdrowe podejście. Klienci też często uczą nas podatków, tak? Ale w takim aspekcie, że szewc bez butów chodzi. Czasami po prostu klient da nam taki trigger do tego, kurczę, a czy my na pewno u siebie to robimy w odpowiedni chociażby sposób, czy może możemy z jakiejś ulgi skorzystać, bo przecież klient ma podobną działalność do naszej.
Teraz pytanie tabu, bo utarł się taki stereotyp, że prawnicy zarabiają ogromne pieniądze. Na jakie wynagrodzenie można liczyć jako doradca podatkowy? Są to setki tysięcy złotych?
W skali miesiąca czy roku?
Miesiąca.
Kwestia, gdzie będziemy pracować, tak? Czy my założymy swoją kancelarię doradztwa podatkowego i jak szybko zbudujemy ten portfel klientów, jakie my będziemy mieć również stawki godzinowe, ale możemy również pójść na etat do pracy do innej kancelarii doradztwa podatkowego czy do wielkiej czwórki i te wynagrodzenia też będą zupełnie inne. Kwestia też naszej otwartości, tego jak dużą odpowiedzialność chcemy na siebie też wziąć, no bo za pieniędzmi też idzie odpowiedzialność i pewnego rodzaju ryzyko. Nie każdy też jest gotowy na wielkie sprawy, bo one są ryzykowne. Też można zrobić i szkodę dla klienta, i dla siebie. Oczywiście my w tym zakresie mamy obowiązkowe ubezpieczenia. Niemniej jednak nie każdy też jest gotowy na takie duże sprawy, więc tym bardziej ciężko tutaj odpowiedzieć, jakie byłoby wynagrodzenie. Może to być niskie wynagrodzenie, ale może być bardzo wysokie w skali miesiąca.
Pani wspomniała o Wielkiej Czwórce. O co chodzi? Bo myślę, że dla osób, które nie są w tej branży, może to być dość enigmatyczne.
To są spółki z kapitałem zagranicznym, tak naprawdę spółki doradztwa podatkowego, które zajmują się i doradztwem podatkowym, i audytem, czyli szeroko pojętymi podatkami.
Czy gdyby miała Pani wskazać jakieś cechy dla idealnego doradcy podatkowego, to jakie to by były cechy?
Kochać podatki, uśmiechać się do klientów i bardzo lubić swoją pracę, cały czas być z nią na bieżąco, czyli na bieżąco z podatkami.
Da się być na bieżąco z podatkami?
Staram się.
Jeszcze tak na koniec się zapytam o to, jaka sprawa być może najbardziej zapadła w Pani w pamięć. Mam tu na myśli taką najcięższą sprawę, z jaką się Pani spotkała.
Ciężko tak powiedzieć, bo my mamy... Ja zawsze mówię, że ja przychodzę do pracy, to gaszę pożary. Każda sprawa nie jest taką sztampową sprawą, bo myślę, żeby była sztampowa, to sobie klient by sobie sam z nią poradził, ewentualnie z pomocą księgowego. Ja mam takie sprawy, które nie są proste, oczywiste. To jest czasami w tym okresie, kiedy musimy na przykład odpisać dla organu podatkowego w ciągu 7 dni, to jest cały czas burza mózgów ze współpracownikami albo z kolegami po fachu. Co ty myślisz na dany temat? Jak myślisz, czy w dobrym kierunku na przykład idziemy, czy w taki sposób bronić tego klienta, czy te argumenty, które ja podam, są w porządku, czy niestety już możemy się pożegnać z wygraną sprawą. Więc tutaj bym absolutnie, no nic mi takiego nie zapadło w pamięć, ponieważ każda sprawa jest na tym samym poziomie.
Czy należy zaufać doradcy podatkowemu, który gwarantuje wygranie sprawy? Jest tak, że może być pewność?
Zgodnie z etyką nie możemy mówić, że my wygramy sprawę. My zawsze się staramy tą sprawę wygrać, ale nie zawsze to nie jest w naszych rękach. To jest ręka organu podatkowego, ewentualnie później w postępowaniach przed sądami, tak? Więc to ostatnie słowo zawsze ma sąd.
A te sprawy podatkowe są takimi stereotypowymi sprawami, które w naszej powszechnej opinii, jak myślimy sprawa w sądzie, to jest 5 lat? Czy one są jednak szybsze i przyjemniejsze przez to?
Klienci, którzy nie są na co dzień z podatkami, boją się organu podatkowego. Jak już dzwoni organ podatkowy, ewentualnie wysyła pismo, wezwanie, nie wiem, wszczyna się kontrola podatkowa, to już mają tą gęsią skórkę i naprawdę bardzo się stresują. My jak już jesteśmy z tymi podatkami na co dzień, no to tak naprawdę jest nam dużo łatwiej podejść racjonalnie do tych wszystkich podatków. Sprawy ciągną się bardzo różnie, naprawdę, w zależności też od skomplikowania, od danego okresu, który jest kontrolowany na przykład u klienta, bo są sprawy, które trwają latami, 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 a są takie, które da się skończyć w przeciągu, nie wiem, roku, dwóch czy trzech.
Czy pani zdaniem powinny nastąpić jakieś zmiany w zakresie zawodu doradcy podatkowego, czy jednak jest to dobrze unormowany zawód?
Ale mi pan pytanie ciężkie zadał.
No na przykład, czy te żaboty, powiedzmy, uogólniając, powinny jednak być wprowadzone?
Toga powinna być jak najbardziej i wiem, że o to nasza Izba Krajowa Izba Doradców Podatkowych walczy bardzo, więc mam nadzieję, że tym razem się uda.
Ja też mam nadzieję, gdyż wiążę swoją przyszłość z podatkami i dziękuję pani bardzo za rozmowę.
Dotrzymam za pana kciuki. Dziękuję.
Moim gościem była pani Monika Brzostowska, doradca podatkowy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam was na następny odcinek, który pojawi się już w następny piątek. Do usłyszenia.